Towny? Dobra.
Siemanko, z tej strony Smot. Dzisiaj sobie zagramy w Hide and Seek z Klaudiuszem oraz z Koxem.
Ja nawet cięcia nie robiłem. Pamiętacie ten wodospad, gdzie byliście? Ten ogromny wodospad.
No.
To za nim była jaskinia.
Widziałem ją. A tam nie weszłem.
Gra startuje już za 5 sekund.
Ja tam weszłem.
I...
Jest. Czym jesteście?
A ja... Nie powiem.
No ja nie szukam. Ja jestem cobblestone'em.
Ej, to chodź, poczekaj, kobl, łączmy się. Ej, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, stoję przy spawnie.
Spocz go. Ktoś wyszedł z rozgrywki.
Ja stąd spadam. A! Widział mnie murzyn.
A ja nie mam gdzie uciec.
Nie obrażaj innych. Ten odcinek chyba będzie miał z pół godziny.
No bo to wszystko będziesz kleił, to trochę bez sensu.
Zrobię z tego dwa odcinki.
Ej, czym wy jesteście? A, nie, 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 nie. Ej, gościu przy mnie stoi.
Nie powiem. Ja jestem statywem alchemicznym.
Ej, mam fajną kampę.
Też mam.
Ej, na hide and seeku można się utopić?
Nie.
Nie, nie.
O, to mnie nie znajdą.
Ej, ty też jesteś w wodzie?
<laughs> No, jestem pod wodą.
Ja jestem, no też jestem.
I mnie nuby nie znajdą.
Obok mnie gościu chodzi.
A ja jestem no, facetem, który ma skrzynkę na głowie. Ale fajnie wygląda ten skin. O, skrzynka ma włosy. Jolo. Ale ma fajną kryjówkę. Kogo kto sklepał?
Nie mnie.
Sebek.
Nie.
Ale klepałeś się.
Szukam cię, Piotrek.
Nie.
Klep.
Obok mnie się klepią, ale cicho.
Obok mnie też.
A ja idę sobie z nim powalczyć.
Nie śmiej się z innych.
Nieładnie to tak.
No. Mi się chyba znudził hide and seek.
Mnie też. Za chwilę gram sobie w SG, co nie? Ej, dawajcie, chodźcie na jakiegoś...
Nie, ja idę na tą fajerwerkę. Potem.
Ej, chodźcie na kogoś. Na jakiegoś szukającego.
Ja poszedłem! A, dwa ser...
Klaudiusz, pamiętaj, jestem statywem alchemicznym.
A ja właśnie wyszedłem z mojej kryjówki, za chwilę... Ej, dawajcie wszyscy dednijmy.
Nie, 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 jak chcę zabić Klaudiusza.
Plum, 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 plum.
<laughs> Ktoś się leje, ktoś się leje.
<laughs> Został zrespiony jako szukający, ale oni ich dodają. Ale chowający dodają szukających, żal.
No.
Ej! Eragon, idziemy na kogoś?
Na tą Julitkę, bo ona się klepać nie umie.
Na mnie! A!
Pan Szymon został.
Ej, ja się idę schować. Klaudiusz, powiem tylko tyle, jesteś obok mnie. Gonię cię.
To ty mnie gonisz.
No gonię cię.
Jak ja stoję w miejscu.
No, wiem, widzę ciebie.
Ty tu jesteś. Ty jesteś nadal w wodzie?
Widzę cię. Nie.
A już nie jestem statywem alchemicznym.
Jak coś, to ja ciebie jestem na dachu, cię obserwuję.
Uciekniesz, założę się.
Nie, patrzę się na siebie z dachu. Ale nie z tego dachu.
Było krótkie cięcie, bo mi się skończył limit czasu. Szkoda. Ale wracamy znowu.
Czekaj, ja muszę zobaczyć, gdzie ty w ogóle.
Nie na tym dachu.
Idź sobie, idź sobie.
Na tym?
Nie.
Dobra, już wiem gdzie.
O, ktoś wyszedł z gry. Chowaniacy.
Oho! Aaa!
Jest!
Zostałem szukającym.
I dobrze.
A mnie nie znajdziecie.
Nie, ale prawie go zabiłem chyba.
Obserwuję was z dachu.
<laughs> Czym on był? Klaudiusz?
Statyw. Czekaj, gdzie ty się zrespisz?
On był skrzynką, dobra.
Nie, ja nie byłem skrzynką.
Nie, statywem.
Ja byłem statywem.
Czyli był skrzynką.
Ja nie byłem skrzynką, tylko statywem. Jestem statywem, przepraszam.
Byłeś.
Sebek, czekaj.
Lecić, lecę na dach, hop.
Ha, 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 ha. Cześć! Widzę was! Patrz, patrzcie, patrz, Seba, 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 zobacz. <laughs> To ja byłem tą ja byłem tą skrzynką.
Ty byłeś w wodzie.
Dobra, dawajcie sobie, dawajcie teraz na petardę, ała.
Zaczęcie.
Chodźcie na petardę. Ale petarda to jest ten, to... Jak to się nazywa? A, to jest Quake.
No.
No dobra, to chodźcie na Quake'a.
Są to jakieś inne gry jeszcze oprócz tych?
Nie. Najlepszy to był Hunger Games u Raziego.
Co to jest?
No.
Nie, nie ma co na tu iść tutaj.
Kosmos, kosmos.
Nie, tutaj nikogo nie ma.
A ciekawe od ilu, poczekajcie.
Chodźcie może na inny serwer.
Tak, ale na jaki?
cubegame.pl.
No to wyślij IP na Skype'ie.
Dobra, to by było na tyle.
<laughs>
Narka.